Au maximum toute
Chcemy zminimalizować
qu'il soit lié aux soins ou qui soit de nature à consommer davantage d'oxygène dans son cerveau. Or, actuellement, notre objectif, c'est, comme je l'ai expliqué, réduire au maximum tout stimuli extérieur et assurer au maximum une bonne oxygénation de son cerveau.
wszelkie skutki wypadku. Chcemy jak najbardziej dotlenić jego mózg.
To konferencja prasowa zespołu lekarzy, którzy zajmują się Michaelem Schumacherem, wielokrotnym mistrzem świata Formuły 1, który miał wypadek podczas zjazdu na nartach. I to, co najważniejsze, ta informacja, która płynie z tej konferencji, to stan zdrowia, który lekarze określają jako krytyczny. Przypomnijmy, że Michael Schumacher jest pod stałą opieką lekarzy, to też usłyszeliśmy podczas tej konferencji, a lekarze po raz kolejny powtarzają, że nie można w tej chwili określić tego, jakie będą konsekwencje tego wypadku dla Michaela Schumachera, który ma bardzo poważny uraz mózgu, był operowany tylko raz, zaraz po przywiezieniu go do szpitala. No i jeszcze powtórzmy to, nie można w tej chwili ocenić, jakie będą konsekwencje dla Michaela Schumachera tego wypadku, który spowodował upadek na nartach. I jeszcze jedna informacja. W tej chwili po tej operacji, którą przeprowadzili lekarze na początku jego pobytu w szpitalu, Michael Schumacher jest utrzymywany w stanie śpiączki farmakologicznej. To ironia losu, że ktoś, kto igrał ze śmiercią podczas wyścigów Formuły 1, uległ tak groźnemu wypadkowi na stoku narciarskim, twierdzi komentator Polsat Sport Włodzimierz Ziętarski.